Co się wydarzyło?
Podczas prac budowlanych doszło do zapadnięcia się świeżo zalewanego stropu na dość znacznej odległości od hali.
Jakie to były prace i ilu pracowników brało w nich udział?
Znaczy, praktycznie prace dobiegały końca, już tutaj strop był zalewany świeżym betonem. Prace trwały praktycznie od wczesnych godzin rannych i miały się już ku końcowi w tej chwili. Pięciu pracowników znajdowało się na wysokości stropu tam podczas tych prac i znaleźliśmy ich wszystkich w jednym miejscu. 4 osoby zostały odwiezione do szpitala. Tutaj na miejscu została im udzielona pierwsza pomoc i zostały odtransportowane, natomiast piąta jest między nami, nie jest już.
A co tym osobom się stało? Były jakieś poważne obrażenia?
Trudno w tej chwili potwierdzić jakieś obrażenia. To, co było widać, to było tarcia naskórka, jakieś bóle gdzieś tam kończyn, jakieś kości mogły być przymiażdżone czy poocierane naskórek, ponieważ oni z wysokości kilku metrów zjechali z tym świeżym betonem na dół, na poziom zero.
Na czym polegały prace straży pożarnej? Bo widziałam, że specjalne jednostki tutaj przyjechały.
Prace straży pożarnej od początku polegały na tym, żeby tych ludzi wydobyć tam z miejsca, gdzie ulegli wypadkowi. Została udzielona pierwsza pomoc. Natomiast sprowadziliśmy tutaj na miejsce jeszcze grupę wysokościową i poszukiwawczą. Koledzy pomagają nam w tej chwili precyzyjnie już przeszukać to rumowisko powstałe, ponieważ beton jest wymieszany z prętami, z płytami tymi do zalewania stropu, ze stemplami. To jest jeden wielki bałagan na dole i gdzie tylko możemy, sprawdzamy to kamerami wziernikowymi, a w tej chwili właśnie zostały tam na ten teren wpuszczone psy poszukiwawcze.
Dziękuję bardzo za wypowiedź. Proszę o przedstawienie się dokładnie.
Starszy kapitan Józef Glagla, dowódca specjalistycznej grupy ratownictwa chemicznego JRG Łabędy.
Dziękuję raz jeszcze.